Cześć, tu Zuzia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, jak robię zakupy od A do Z i w pierwszej części tego film, tych, tych filmików wybraliście właśnie Sinsaya, więc właśnie pod nim stoimy. I e, wiele osób mi właśnie pisało, że chcecie Sinsaya, więc jestem pod Sinsayem. I poprzedni odcinek z tej serii bardzo Wam się spodobał, więc postanowiłam nagrać kolejny. I oczywiście nie będę szukać tym razem firmami, bo wszystko to jest firmy Sinsay, więc będę musiała szukać produktów, na przykład na B bluza, na T torebka, na y, O okulary, więc to nie będzie łatwe zadanie. Nie wiem, czy znajdę wszystko na każdą literę, ale postaram się oczywiście, więc przechodzimy do filmiku. Ale oczywiście tradycyjnie, jak przed każdym filmikiem, muszę Was zaprosić serdecznie na mojego Instagrama i TikToka, do których link macie w opisie. No to zgodnie z alfabetem zaczynam od literki A i długo chodziłam po sklepie i szukałam czegoś na literkę A, ale nie mogłam nic totalnie znaleźć. W głowie miałam tylko akcesoria, ale uznałam, że to bez sensu, więc postanowiłam, żeby pójść na adidasy, ale żadne mi się tak za bardzo nie spodobały buty, ale w końcu znalazłam coś takiego jak apaszka, no wiecie, takie chustki i znalazłam sobie taką, która mi się podoba. Bierzemy tą czarną, bo jest według mnie ładna, także mamy już literkę A. Apaszka jest czarna, więc będzie mi pasować do mojej kurtki, a teraz przyszedł czas na literkę B, więc yy, mam, ja mam, ja sobie wymyśliłam, że będą bransoletki, ale nie wiem, czy tutaj są bransoletki, więc pójdziemy sprawdzić.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Niestety bransoletek nie znalazłam, ale znalazłam takie fajne breloczki i to jest kamera akurat, więc do mnie pasuje, bo ja nagrywam, więc bierzemy. Że na B mamy breloczek. Zobaczcie, co właśnie w tym breloczku odkryłam. Na C znalazłam taką fajną pudrową różową czapkę. Zbliża się lato, więc będzie idealna. Na D od razu wiedziałam, że wezmę długopis, bo w Sinsayu zawsze są takie bajerowe i wzięłam taki fioletowy długopis, który w środku ma szary brokat, który można tak przewracać. Z literką E nie było problemu, bo przypadkiem natknęłam się na takie etui, na szczotki do zębów i zbliżają się wakacje, będzie dużo podróży, więc to zdecydowanie będzie przydatne. Jesteśmy na literce G i na literkę G znalazłam taką uroczą różową gąbeczkę do makijażu. Na literkę H od razu znalazłam taką maseczkę Hydrating Mask, bierzemy. Teraz literka J. Wcześniej chciałam sobie kupić dżinsy, ale nie znalazłam żadnych fajnych, więc pomyślałam, że wezmę sobie japonki i weźmiemy takie niebieskie ze Snoopym.
Powiem Wam, że jestem naprawdę zmęczona szukaniem rzeczy w tym Sinsayu, bo on jest naprawdę ogromny. Tutaj jest dział dla mężczyzn, dla kobiet, dla dzieci, dla zwierząt, do domu. Naprawdę on jest ogromny. Na literkę K znalazłam takie urocze kremy do rąk, więc jeden sobie wybieram. Taki misiaczek mi się przy, mi przypadł do gustu. On jest o zapachu arbuza. Z literką L był naprawdę duży problem, ale w końcu coś znalazłam. Nie jest to dla mnie, tylko dla mojej mamy. Takie leginsy do ćwiczeń, może jej się spodobają, bierzemy. Na literkę M znalazłam taką uroczą miseczkę dla mojego psa z napisem Best Pet, więc będzie do niego pasować. Na literkę N znalazłam taki piękny notes. Na, liter, z literką O był niemały problem, ale w końcu znalazłam takie oparcie pod drinka. Wiecie, jak pływacie sobie gdzieś w basenie, to y, wkładacie tam sobie szklankę, a ona pływa razem z wami. Na P znalazłam taką uroczą różową piłeczkę dla psa, więc wezmę dla mojej Lulu. Na R rolka do oczyszczania ubrań. Teraz literka S i powiem Wam, że y, już prawie dojeżdżamy do końca, a ja jeszcze nic oprócz tych leginsów do ubrania nie kupiłam, więc trochę śmiesznie. I na S tutaj widziałam, że tutaj są właśnie scrunchie, ale e, chciałam kupić coś do ubrania. Chciałam sobie kupić spodnie, ale wszystkie tutaj spodnie są na mnie za duże, bo X S są jeszcze na mnie za duże, więc pozostała mi scrunchie. Postanowiłam wziąć taką fioletową scrunchie. E, ja nigdy nie miałam takiej scrunchie z tymi, nie potrafię tego nazwać, ale nigdy takiej nie miałam. Na T wybrałam taki piękny czarny talerz ze złotą obwódką. Ja już wyszłam ze sklepu, ale zauważyłam, że na literkę U się nie nagrało, a ja wzięłam taki uchwyt fioletowy na telefon. Powiem Wam, że na W było naprawdę ciężko, ale w końcu znalazłam taką wdrapywankę. Nie wiem, czy tam było słychać, bo była strasznie głośna muzyka, ale na W jest wydrapywanka. Na Z znalazłam tylko zalotkę. Ja tego w ogóle nie używam, ale nic innego nie znalazłam. Przeszukałam cały sklep i znalazłam tylko zalotkę, więc bierzemy. Ja już teraz szybko biegnę na parking, bo skończył nam się czas parkingowy i w domu Wam wszystko pokażę i podsumuję. Kochani, jestem już w domu z wielką torbą z Sinsaya i spędziłam w tym sklepie dwie godziny, rozumiecie? Dwie godziny w jednym sklepie i to naprawdę nie było proste znaleźć te wszystkie rzeczy, ale po tych dwóch godzinach udało mi się wszystko znaleźć. Nie zupełnie wszystko udało mi się znaleźć, ponieważ nie mam rzeczy na literkę F, I i E. I to są y, trzy literki, na które totalnie nic nie było. Jeśli Wy coś znajdziecie w Sinsayu, co jest właśnie na jedną z tych literek albo na wszystkie, to koniecznie piszcie mi w komentarzach, bo być może coś przegapiłam. Ale myślę, że zaliczam sobie ten challenge tak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. I za wszystko zapłaciłam dwieście trzydzieści sześć złotych pięćdziesiąt jeden groszy. Szczerze to myślałam, że zapłacę więcej, ale udało mi się znaleźć takie rzeczy, które tak wiele nie kosztowały. No to co, teraz Wam jeszcze szybko pokażę, co w tej torbie się znajduje.
Tak się prezentują wszystkie rzeczy, które dzisiaj kupiłam w Sinsayu i moimi faworytami zdecydowanie jest ten oto brelok, i, który robi zdjęcie. Już Wam tu pokazuję. I moim drugim ulubieńcem jest ta miseczka, ta miseczka właśnie dla psa i jeszcze te oto klapeczki są moimi ulubieńcami. Ale uważam, że ten talerzyk też jest piękny, naprawdę będzie pasował do takich różnych dań na Instastory, jest naprawdę piękny. Jeśli ktoś jest ciekawy, to ten talerzyk kosztował szesnaście złotych. Nadmuchałam właśnie to oparcie do drinków i powiem Wam, że jest przeuroczy, naprawdę nie mogę się doczekać, aż będę sobie pływać w basenie i na tym będzie stała moja lemoniadka. W mojej różowej czapce z daszkiem wyglądam tak i powiem Wam, że nawet fajnie leży i na lato będzie idealna. Jeśli chodzi o apaszkę, to okazała się po rozłożeniu być naprawdę duża i jest naprawdę miła w dotyku i to jest chyba bardziej taki szalik niż apaszka. I y, myślę, że na jesień będzie całkiem spoko, ale na letnie wieczory też powinna być fajna, naprawdę jestem z niej zadowolona. No więc tak wyglądają moje wszystkie zakupy z Sinsaya i jeszcze tradycyjnie chcę Was zaprosić na mojego Instagrama i TikToka, do których link macie w opisie. Ja się już z Wami żegnam, a jeśli filmik Wam się spodobał, zostawiajcie łapki w górę i piszcie w komentarzach, jaki chcecie następny sklep, żebym zrobiła w nim zakupy od A do Z i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!